To jest was w komiciku serii Zagrajmy w Mass Effect 3 z legendarną odcinek. Jesteśmy myślę, że po misji na Tuczance, ale mamy niezależny od nas sen Sheparda, w związku z tym najpierw musimy się tym zająć. I jak widzicie, słyszycie, to mamy prawdopodobnie widma osób, które znaliśmy, a umarły niestety. Tutaj te cienie reprezentują każdą kolejną śmierć oczywiście. Nie można powiedzieć, że Shepard ma krew na rękach, ale umówmy się, no ilość ofiar, jaką pochłonie ta wojna, będzie no na pewno jeszcze większa. I to no o wiele większa też. Nie można wykluczyć, są po prostu śmierci jeszcze wliczone osoby z serii z Mass Effecta 1 oraz 2. Tych dwóch części poprzednich oczywiście. Tak czy tak, no te sny robią owszem pewien przerywnik, jednakże ja ich fanem za bardzo nie jestem.
Go get him, Commander. We'll see you all when you get back.
It's open.
Shepard, there's something you need to hear.
All right.
Is this a bad time?
Thinking of some friends who aren't around thanks to this war.
That's thanks to the Reapers, not you. Are you thinking about anyone in particular?
No one I want to talk about right now.
I understand.
Didn't you have something for me?
The Salarian Counselor has an urgent matter.
Let me guess. He called the comm room?
The Council must be taking the Crucible seriously. I'll see you downstairs.
Commander, there is something we should discuss if you are finished rewriting history.
I made my decision, Counselor. There's not much anyone can do about it now.
Yes. We're going to have billions more Krogan in the galaxy.
It's a good thing you saved my life once, Shepard. Otherwise, well, I have concerns about humanity's representative, Counselor Udina. My agents have discovered that he's using his authority to move vast sums of money. For what purpose, we're not sure.
If Udina's dirty, it's best we get to the bottom of it fast.
Agreed. Come to the Citadel. We will review the evidence and discuss this in private. Valern out.
Commander, Admiral Hackett's available on VidCom.
Dobra, to ja widzę, że zanim zdążymy coś sensownego powiedzieć, jeszcze musimy parę scenek przeboleć. No cóż, kontynuujmy po prostu. Użyj, tak.
Commander Shepard, something you need to talk about?
Nie no, bez przesady.
Nothing more, sir.
Keep me posted. Hackett out.
Słuchajcie, tutaj zanim wszystko na początek zasoby wojenne, które pasowałoby wam omówić, ponieważ no jest znaczny skok siły i zacznijmy na początek od Krogan. Mamy tutaj naprawdę potężną ilość zasobów wojennych, jak widzicie. I musicie wiedzieć, że gdybyśmy oszukali Krogan lub gdybyśmy w jakiś sposób doprowadzili do tego, że genofagium jest niewyleczone, to te siły krogańskie by spadły do absolutnego minimum lub też całkowicie niemalże do zera. Na pewno to by spowodowało oszukanie Krogan. Wtedy byśmy stracili wszystkich dostępnych Krogan właśnie, ale mielibyśmy zamiennie Salarian. Ja osobiście nie jestem fanem rozwiązania Salarian, jednakże no trzeba powiedzieć, jest to pewne wyjście, tylko że cena jest zbyt wysoka. Byłoby możliwe, gdybyśmy nie ujawnili planu Dalatrasy. Uratowanie Mordina jednakże jest to według mnie całkowicie po prostu nieprawidłowe. Jednakże też trochę mnie ciekawiło, dlaczego pod koniec tamtej cutscenki Mordin zaczął uciekać. Komentarze są wasze, moje to jest następująca. Że po prostu on wiedział, że nie zdąży uciec, ponieważ tam ten szczyt stacji wybuchł, niestety.
See the base of the Maw taking down the Reaper? I wish I could have been there. Commander, Admiral Hackett has requested your help with a Cerberus fighter base on Noveria.
O właśnie, koński łeb, jak najbardziej, znaczy, w sensie tam głowica. Dalatrasa. O Boże, kobieto, przestań męczyć, naprawdę. Robienie dzieci. Oj, Wreksiu, Wreksiu. I generał Corinthius. Jak możemy właśnie kojarzyć z tej części? No i proszę, mamy maila z nadziei Zoo. To jest zdecydowanie dodatkowy zasób wojenny. Warty bodajże 40 punktów wbrew pozorom, a więc jest to dość sporo. Ale go sobie omówimy oczywiście już wtedy, kiedy będzie ku temu lepsza sposobność. Tutaj mamy już wszystko ładnie wygrzebane. Teraz tak, skok przez przekaźnik i myślę, że tutaj raczej postawimy na odpoczynek, ponieważ no jakby nie było, strzeleń mieliśmy dość sporo.
Jest po prostu ekspert w tym momencie. A również pasowałoby pomówić z Cortezem, ponieważ on potencjalnie może nam ogarnąć zasoby wojenne później. No tego może nie będę póki co bardzo ujawniać szczegółów, ale no jest to lepszy przykład, że tutaj warto rzeczywiście szperać i pomagać naszym.
Signal confirmed.
Niestety ja tylko żałuję, że nie udało nam się ocalić Mordina, ale no trudno, przy tym co my wybieraliśmy, jego śmierć niestety była nie do uniknięcia.
Faster than light jump successful.
Dlatego no ja mam trochę ból o to, że niestety albo tracimy wszystko, albo mamy szczątkowo. Dlatego uznałem, że lepiej będzie zrobić tak jednakże podaję, że gdybyśmy mieli Wriwa jako przywódcę Krogan, czyli gdyby Wrex nie przeżył, to chyba oni by nie ogarnęli, że zostali zdradzeni. Więc chociaż to jest pocieszające, ale pytanie jak bardzo.
I found something.
Dla mnie w ogóle jednakże wtedy siły Krogan też by nie były pełne, tak?
Evasion successful.
I kurczę, źle wszedłem.
Reapers eluded.
Znaczy wszedłem dobrze, ale źle kliknąłem. Dobra, odbita. I skanuj to badziewie. Mamy to. Poluski oddział inżynieryjny, świetnie.
Faster than light jump successful.
I to paliwko albo pieniążki sobie jeszcze zbierzemy, jak najbardziej tak. Dobra, zgadnij ten wrak. Jest 200 paliwa, świetnie. I uciekamy.
Evasion successful.
Teraz tutaj, na SOD. Do układu. To trzeba będzie ładnie wyskanować.
Signal confirmed.
Oho, dobra, mamy tutaj jedną rzecz od razu. Znaczy będzie łatwiej, te planetki musimy ogarnąć i głowy tak właściwie. Czyli tutaj.
Reapers eluded.
To musimy tak wejść. Proszę bardzo. I mamy kolejny zasób wojenny. Pancernik Wolusów Kwunu, to mi się podoba.
Faster than light jump successful.
Chyba jeszcze Aro zostało. Jeszcze oczywiście niczego nie pominąłem, a myślę, że nie powinienem.
I found something.
To powinny być trzy znajdźki teoretycznie. Praktycznie być może coś pominąłem jednak, ale to się wrócimy. Fabrykatory wolusów, świetnie. A planety jeszcze. Tu coś mamy. I w wolnej przestrzeni. Jeszcze musimy coś znaleźć.
Dawaj tutaj. Dobra, jest coś. Księga Plenixa, to się przyda. I coś w wolnej przestrzeni?
Evasion successful.
Raczej nie tam. Tu? Chyba też niekoniecznie. Lecimy na północ tego układu jak najszybciej. Dobra, mamy to.
Reapers eluded.
No to patrzcie, jak ci żniwiarze nas wytrwale i sumiennie gonią. To naprawdę, no. Cała galaktyka, praktycznie, że galaktyka, tak, cała gromada, tak, cały układ. Ale no naprawdę, chcą nas dorwać, jakbyśmy byli jakimś
Faster than light jump successful.
cholerstwem czy innym pasożytem. No i w sumie trochę racji mają.
Evasion successful.
A tu jest full. Zobaczmy tutaj jeszcze. Kroganie zrobieni, małpia grań zrobiona, basen zrobiony, strumień Arcturusa. Być może tak, jeszcze zobaczymy. Petra zrobiona. Tutaj wszystko ładnie. Afrykańska beta się pojawiła. Nie ma nic, nie ma. Sigurd, Dzierżba. No tak, jakby nie było, teraz musimy zająć się właśnie betą. I tymi zadaniami pobocznymi na porwania Cerberusa, tak? Oraz tutaj jeszcze jedno, które widzieliśmy bodajże. Przegadam głupoty w tym momencie. Baza myśliwców, czyli Koński Łeb, Arcturus i Afrykańska beta plus rozmowa z Normandią. W sensie z załogą Normandii. Dobra, to co my tutaj mamy? Ach, Tezeusz, no. Okej, jest to kawałek. Nie będę oszukiwać, ale też pasowałoby rzeczywiście pomówić z załogą Normandii. No trochę tych misji priorytetowych już minęło, a całe szczęście z Cortezem musi pomówić tylko chyba 3 razy z tego co kojarzę.
Signal confirmed.
A to jeszcze zobaczycie w trakcie tej serii, więc mam nadzieję, że się nie mylę. No i proszę, mamy stare dobre Feros. To to zdobędziemy? Pieniążka może? Dawaj mi to. Naukowcy Eksogeni, świetnie. Bardzo fajnie, że mamy taki zasób. Jak będzie było na Eksogenię możemy kojarzyć z Mass Effecta pierwszego. To jest korporacja, która się zajmuje między innymi tutaj to była przykrywka chyba, przykrywka, jeżeli się nie mylę. Mniejsza o to.
I found something.
Oni odpowiadali trochę za Toriana, z tego co kojarzę. Zagrożenie toksyczne, co być może będziemy musieli wylądować.
Teraz zobaczymy. Chociaż nie, raczej nie. Na 50% jeszcze wolna przestrzeń. Tutaj coś jest? Być powinno oczywiście. Dobra, mamy. Zgadnij to, Shepard. Chyba zdążymy skoczyć.
Reapers eluded.
Doskonale. A teraz tak, najpierw sobie polecimy na Nowerię. Tu przegadamy. Jeszcze zanim oczywiście. Pod Nowerią się ustawię jeszcze stację paliw w tym układzie i pogadamy sobie z załogą. Dobra. I to bądźmy już przygotowani. Zacznijmy od Corteza oczywiście. Ale też między misjami to jest jako priorytet, to oczywiście mamy możliwość
Hey, Esteban, for your shuttle being so stealthy and all, you sure do get shot at a lot.
Well, the UT-47A stealth systems only internalize heat and high-band emissions.
nawiązać opcje romansowe.
So while few sensors can pick us up, our cover is blown as soon as someone looks up.
Time for an upgrade.
Most scanners and tracking systems don't operate in mid-range frequencies. Sure, maybe we've been shot at, but we haven't been shot down.
Yet. Lucky for us, you're almost as good a pilot as you think you are.
Ustawmy sobie tutaj Sheparda.
Well, yeah, there's that too.
Czemu nie? Brońka headshoty. Brońka walka wręcz. I nóżki Armax. Zapas amunicji, czemu by nie? I teraz tak, kolory, może czerwień. Odcień. Dajmy mu ten. Kolejny odcień detali. Ustawmy na czerń. Nigdy nie można się przejechać. Wzór na czerwono, niech to będzie takie detale oczywiście. Światła nie są za bardzo rzucające się w oczy. Zostawmy je na biel. Czemu by nie? Trochę będzie musiało wody upłynąć w rzece, zanim się Sheparda przyzwyczaję, no ale... A co zrobię, jak nic nie zrobię? Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, Cortez, świetnie. No witaj.
Everything okay with the shuttle?
Just double-checking the inertia dampener coils. Can be twitchy in these UT-47s. But don't worry, this bird's been rock solid.
I always see you down here working your ass off. Ever take any downtime?
I get my sleep, Commander. Flying tired is nearly worse than flying drunk.
What about your waking hours? Any R&R?
I need to keep myself busy. Otherwise, well, too much time to think.
I appreciate your dedication, but I don't want to see you burn out.
I know my limits. I wouldn't take a chance with your life.
So before this war, you must have done something to relax.
Sure. I remember back when the Hawking was based out of Arcturus and I was just a fighter jock. There was this observation deck overlooking the main flight paths. You could watch every ship taxi in and out. When I was alone, I'd turn off the auditory emulators and just watch them drift by in silence.
You know, there were views like that on the Citadel. Next time we're there, you should take some shore leave. Clear your head.
I don't know. Maybe.
Take some time off on the Citadel, Steve. As a favor to me.
I find it very hard to say no to you, Shepard.
As it should be.
No to właśnie, opcja Lisy też się nam przydała jak najbardziej. W związku z tym widzicie, że warto w to inwestować, ponieważ to nam tylko i wyłącznie później się przyda, a oczywiście potrzebujemy każdego wsparcia, jakie tylko mamy dostępne.
Hey, hey. Krogan and Turian still friends?
For now.
It's just gotta last until this war's over, I guess.
I take it you and Lieutenant Cortez know each other.
Yeah, Esteban did a stint on Fell Prime where me and my squad were stationed. I caught up with him on Earth a few months back. He's a good guy. Just don't tell him I said so. It'd go to his head.
What's with you and the nicknames?
It's just my way of remembering people. Some people just don't match their names, you know? So I just give them a new one.
So, I'm a loco, huh?
Yeah, I mean, I'm pretty crazy, but the shit you've done <laughs> makes me look sane.
You mentioned a mission you had against the Collectors. What happened?
Pretty much what I said. Things went foobar, and I was one of the few to make it out. If you want the rest of the story, you're gonna have to get me really drunk, or...
Or what?
That's about it. Sorry, Commander. Just not interested in talking about that. Next topic?
You had a hard time leaving Earth. You still want to head back?
Hell yeah. But I get it now. It's not where I'd be most useful. Not yet, anyway.
We'll get back there.
I know. And I'll do whatever it takes to get us there, Commander.
Maybe no more shuttle crashes.
No promises now that I've gotten the taste for it. Besides, I like to keep Esteban on his toes.
You got family back on Earth?
Yeah, an uncle. Retired military. Got a few cousins I haven't heard from in a while.
You and your uncle close?
Yep. He was the reason I joined the Marines and was about the only good thing in my life after my mom died.
No dad?
He's there. Somewhere. But I'm not sure I'd call him family. Not anymore. I would like to find out how my uncle's doing, though.
I'll talk to you later.
You bet.
Oczywiście warto zaznaczyć, że w dalszym ciągu kwestie seksualności w Mass Effectie są otwarte, w związku z tym, no jeżeli ktoś ma takie życzenie, może sobie zrobić wątek romansowy z postacią męską, a jeżeli no ktoś, oczywiście jest mężczyzną, tak? Natomiast jeżeli ktoś chce mieć tradycyjne podejście, no to oczywiście może mieć ten romans z postacią kobiecą. Ryby zdechły, wyglądały, jakby pływały. Ale wniosek jest prosty, nie nadaje się zdecydowanie do działania tutaj pod kątem akwarium. Pójdźmy może do maszynowni. No to mam dziwne wrażenie, że ominęliśmy dość sporo rzeczy. I zacznijmy może tutaj od tych przejść na dół. Tutaj teoretycznie nic nie powinno być, ale oczywiście spójrzmy. Oho. Proszę, kolejne modele mamy. Jakieś skrzynki jeszcze. Model kolejny, świetnie. Co to był za hałas? Ej, nasz chomik. Chodź tu, kolego. Dobra, to było niezamierzone, szczerze powiedziawszy. Nie sądziłem, że znajdziemy takie no trzy przyjemne znajdźki. Nie powiem, no aż się uśmiechnąłem, tak?
Oh, I knew this was.
No bez chyba nasz cały rdzeń napędu, co? Dobra, pomówmy sobie z nimi. Czemu by nie?
Commander, welcome back to the Normandy. Or maybe you should be saying that to me.
Engineer Adams, what are you doing here?
I was put in charge of the drive core retrofits. My experience on the Normandy SR-1 made me an obvious choice.
So, what do you think of our SR-2?
She's incredible. If there's one nice thing I can say about Cerberus, it's that they know how to build a ship. And about that, Cerberus, I mean, I owe you an apology.
How so?
Back when you got this ship, Dr. Chakwas contacted me, asking me to help with your mission against the Collectors. I refused. I didn't have your back, and I'm sorry for that.
Why didn't you join us?
I saw what happened to you when the Normandy went down. I didn't trust that it was really you, and I certainly didn't trust Cerberus. Also, as an officer of the Alliance, I don't just leave my post, you know?
Your Alliance first. That's the way it should be.
Thank you, Commander. Glad to be aboard.
Is your family okay?
My parents are serving on Viridian Zenith, an Alliance agricultural vessel. My sister is a navigator on the SSV Benjamin Davis. Happy to report that both vessels are safely under Hackett's command.
Właściwie każda osoba Normandii ma jakieś powiązania z wojskiem w rodzinie, tak?
Does the new Normandy stack up to the old SR-1?
<laughs> Stack up. It blows the old ship away. The Tantalus drive core has been completely overhauled. The SR-2 might be nearly twice the size, but the new drive core is 3 times bigger. This ship can fly. That said, Cerberus isn't too high on safety. If pushed past her limits, this core would vent into engineering. Guess it gives my team incentive to keep her well balanced during a firefight.
Do your job or get vaporized.
Pretty much. I noticed you upgraded the kinetic barriers with cyclonic technology. Should help reduce the draw when under missile fire.
Hopefully that means fewer vaporized engineers.
The IES stealth system is significantly improved. It can handle a higher blue shift of our emissions.
And that means
we should be able to drop out of FTL without triggering every sensor in range. Very handy for stealth reconnaissance. All in all, the Normandy is a marvel of engineering.
What do you think of EDI?
We had a good talk during the retrofit. A little strange at first, talking shop with an AI.
AI? I thought EDI posed as a VI to keep the likes of you from unplugging her.
Yeah, but I saw through her. Have you seen her hardware? Processing power is off the charts. And then there were the problems that kept fixing themselves. If I hadn't had her pegged, I would have sworn I was losing it.
You never expressed any skepticism, Lieutenant Adams.
I figured I better play it safe with the Cerberus AI, EDI. No offense.
None taken. As long as you keep your fingers out of my cognizance processors.
<laughs> In the beginning, I tried disconnecting her from key processes without giving myself away. Easier said than done. But Joker seemed to trust her, and in time I saw her advantages. Even grew to like her.
How's Engineer Donnelly working out?
The kid's got talent. Now if he could just learn to shut his damn mouth.
Problems?
I'm sorry, Commander. Donnelly is dedicated, knowledgeable, and thinks on his feet. I'm glad to have him on my team. Could use a lesson or two about respecting chain of command, but I've handled the likes of him before. No need for concern.
How's Engineer Daniels working out?
Her, I like. She's sharp and knows propulsion theory better than most physicists I've met. And she's easy to work with, too. Always said you had an eye for talent. Good job bringing her back to the Alliance.
Carry on, Adams.
Aye, aye, sir.
Czy tak moi słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Już wszystko byliśmy całkowicie na załodze, na obowiązków bojowych i dawno jeszcze eksploracji, a w odcinku kolejnym zobaczymy, co będzie dalej. Prawdopodobnie dalej załoga i Cytadela, tak by to wyglądało. Dzięki bardzo za uwagę, dla was zachęcam was do postawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania i klikania do opisu odcinka, tam macie link na kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!